Cześć, ja jestem Oskar i witam Cię na kanale GhostLab. Dziś mam nadzieję, że otrzymacie odpowiednią dawkę adrenaliny. Przyjrzymy się strasznym paranormalnym nagraniom. Także jeśli chcesz wspomóc rozwój kanału, zasubskrybuj go już teraz oraz zostaw komentarz i łapkę w górę. Także co, ja już nie przedłużam i zapraszam Cię do oglądania. W czwartkowy wieczór gdzieś na Florydzie dwie przyjaciółki postanowiły nagrywać swoje piżama party. To, co miało być niewinną zabawą, nagle przerodziło się w coś przerażającego.
This is my daughter and her friend. Please watch closely between them. No one else was up in my
Kobiety nie zauważyły niczego dziwnego w trakcie nagrywania, ale kiedy jedna z nich wysłała film swojej mamie, ta natychmiast dostrzegła, że coś jest nie tak. Heather, matka jednej z dziewcząt, była zszokowana nagraniem, zwłaszcza że wszystko miało miejsce w jej domu, gdzie już wcześniej dochodziło do dziwnych incydentów. Pamięta, jak kiedyś zauważyła swojego psa wpatrującego się w coś, czego nie było widać, a innym razem jej kot gapił się w pustą przestrzeń. Choć Heather starała się znaleźć racjonalne wyjaśnienie dla tych zdarzeń, tego, co uchwyciły przyjaciółki, nie potrafi wytłumaczyć.
This is my daughter and her friend. Please watch closely between them. No one else was up in my home. Look between them right.
To, co miało być zabawnym filmem, stało się sceną z horroru. Dziewczyny, nie zdając sobie z tego sprawy, uchwyciły coś poruszającego się w tle. Pojawia się to na ułamek sekundy, a potem znika. Nikt tego nie zauważył, dopóki wideo nie trafiło do Heather. A ty, drogi widzu, jak myślisz, co udało im się nagrać? Ten film został nagrany przez ochroniarza, który pełnił nocną służbę trzydziestego października dwa tysiące dwunastego roku. Choć jakość nagrania nie jest najlepsza, to co się na nim dzieje, zdecydowanie to wynagradza. Ochroniarz, który zarejestrował to zdarzenie, był wyraźnie zaniepokojony. Miejsce, w którym pracował, było znane z dziwnych zjawisk, ale parking w centrum handlowym wydawał się ostatnim miejscem, które mogłoby być nawiedzone. Przez lata wielu odwiedzających nagrywało tam dziwne zjawiska, a nawet dziś ochroniarze wahają się przed patrolowaniem tego parkingu nocą, przerażeni historiami i filmami tego typu. W dwa tysiące dwunastym roku jeden z ochroniarzy zauważył, że jedna z kamer monitorujących parking wykryła ruch, choć przestrzeń była całkowicie pusta. Jednak chwilę później wydarzyło się coś niesamowitego.
Gerardo, fíjate detrás tuyo.
Perilla, perilla. Mae, usted está copiando el monitor, mae. Dígame algo. Eh, ¿Salió algo ahí?
Correcto, correcto, aquí salió algo raro. Mae, y véngase mejor.
Todo arriba, mano, todo arriba.
Jak możemy zobaczyć na nagraniu, na parkingu nie było żadnych klientów, ale po kilku sekundach kamera uchwyciła coś nieoczekiwanego. Cienistą postać pojawiającą się znikąd, zmierzającą w stronę niczego nie podejrzewającego ochroniarza, by po chwili zniknąć. Choć to zdarzenie miało miejsce lata temu, do dziś ludzie zgłaszają dziwne wydarzenia na tym parkingu. Ten film pochodzi od dziewczyny o imieniu Kel, która w dwa tysiące dwudziestym roku nagrała coś, czego do dziś nie potrafi wyjaśnić. Większość jej filmów pokazuje ją siedzącą przed kamerą i odczytującą karty tarota. Robi to już od jakiegoś czasu, ale jeden z jej filmów wyróżnia się na tle innych.
I keep hearing stop. The music just stopped. Weird. Anyway, I keep hearing stop. And the fan just turned on. Okay, that's the message I'm getting. In order for you to go where you need to go, you need to stop where you are now and let spirit take over. With the Four of Wands card, I'm definitely seeing there's a union. There's somebody waiting for you on the other side in love. But you also have opportunities coming in. Um, you're like, your spiritual journey. Your spiritual journey is about to take a whole new level, a whole new turn because you've been patient for so long. If you look at the
Dla Kel to, że elektryczne urządzenia w jej pobliżu włączają się i wyłączają, nie jest czymś nowym, więc zazwyczaj nie zwraca na to uwagi. Jednak tym razem uważa, że to nie był zwykły zbieg okoliczności, ale próbą komunikacji. Według niej to, co się wydarzyło, było znakiem, choć jak zawsze, ostateczną opinię pozostawiam widzom. Ostatnie nagranie na dziś przedstawia kobietę Rosanę, która leży w łóżku, gdy uchwyciła najbardziej niepokojącą rzecz w swoim życiu. Kobieta była przerażona do tego stopnia, że została sparaliżowana strachem i robi wszystko, co w jej mocy, aby sfilmować to wydarzenie. I nie bez powodu jest to najprawdopodobniej jej najlepszy dowód na to, że jej mieszkanie jest nawiedzone. Dodatkowo jej zwierzęta również odczuwają czyjąś obecność, a pewnego dnia nagrywa to.
Rosana zdecydowała się trzymać rodzinę daleko od tego miejsca. Wynika to głównie z wielu dziwnych zdarzeń, ale niedawno wydarzyło się coś, co przeraziło ją na tyle, że ta sama chce uciec z tego domu. Kobieta twierdzi, że widziała ciemną postać pojawiającą się tuż za drzwiami. Wkrótce po tym zaczęła tracić przytomność. To wszystko wydaje się być bardzo przerażające i jednocześnie podejrzane, bo jednak widzimy rzekomą aktywność ducha, ale ten motyw z utratą przytomności mi osobiście wydaje się być nieco przekoloryzowany. Przez to nagranie według mnie traci na autentyczności. A ty co o tym myślisz? Jak zawsze, daj znać w komentarzu.